Czym jest tak zwany bearish breaker block ze stajni konceptów I C T i w jaki sposób jesteśmy w stanie łatwo go wskazać i wykorzystać w swoim handlu? No jak zawsze potrzebujemy trzech elementów. Po pierwsze, umiejętności wskazania struktury rynku, ponieważ bearish breaker block będzie zawsze znajdował się przy ostatnim dołku i musimy również wskazać następny wierzchołek, ale o tym zaraz. Więc bearish breaker block to nic innego jak pojedyncza bądź seria świec spadkowych i wskazujemy to jak zawsze po samych korpusach, czyli po samych cenach otwarcia i zamknięcia na konkretnym interwale. No i w tym momencie musimy powiedzieć o tym, że później mamy nic innego jak tak zwanego sweepa. Najlepiej, żeby to był sweep jakiegoś konkretnego wierzchołka, nad którym może znajdować się płynność, na przykład równe equal highsy, czyli równe wierzchołki, wierzchołek z poprzedniego dnia, wierzchołek z poprzedniego tygodnia, czy jakiś konkretny fair value gap, w którym ten wierzchołek się znajduje. Jeśli zaraz po zebraniu tego wierzchołka mówimy o tym, że cena mocno i definitywnie reaguje w przeciwnym kierunku, to w tym momencie utworzył nam się właśnie bearish breaker. I tak jak możecie zobaczyć, bardzo często właśnie od pięćdziesięciu procent i nie tylko zresztą, czasami dosłownie tapniemy pipsem tylko tego breakera, cena będzie reagować i lecieć w przeciwnym kierunku.